Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 14. No i co, zaczynamy. Długo odcinka nie było, za co was bardzo przepraszam. No wiecie, życie prywatne i tak dalej, i tak dalej. Mielibyście już kolejny odcinek za Arctic, ale wyłączyło mi się nagrywanie. Nie wiem dlaczego. Ale się po prostu, bo miałem 10 minut ten odcinek, chciałem tak, wiecie, z pół godziny odcinek nagrać, ale wiecie, się nie udało za bardzo. Czekajcie, bo co ja tu robiłem? A ja zboże jadę sprzedać. Czy nie? Sprzedajemy, czy nie? Dobra, już pojadę, sprzedam. Już nie będę czekał na nie wiadomo jaką cenę. Czekajcie. W sumie zasypię tę przyczepę i pojadę, to sprzedam. Tylko gdzie to najdrożej? W Milu. No i niedaleko. Dobra, lecimy sobie tu. Mówię wam, mielibyście już tam pół godziny odcinek, bym miał dzisiaj nagrane. A chciałem tak około pół godziny nagrać, ale nagle mi się wyłączyło mi się nagrywanie, a nie zapisało mi się te 10 minut. <laughs> Może jeszcze nagram ten odcinek, jak będę miał trochę czasu. Dużo tam nie robiliśmy, bo poszliśmy do innej wioski i wzięliśmy questa, żeby tam takich tam wrogów zabijać. Jak to zobaczycie. To mówię wam, dwa levele czy tam trzy wbiliśmy na tych tam szczurach, nie szczurach, tych podstawowych bestiach. A tak to mówię wam, dużo nie zrobiłem. A i questa wykonaliśmy. Kto tam pamięta, no to mieliśmy questa od Karla, żeby zabić bandytów. To trzech chyba zabiłem, im się quest wykonał i dostałem pierścień. Właśnie wtedy chciałem ten pierścień sprawdzić, co on daje, i mi się nagrywanie wyłączyło. Więc dużo was nie ominęło. No też, ja wam powiem szczerze, ja nie lubię, jeżeli coś tam was omija za bardzo. Tak samo jak to w farmingu. Wszystko, co jest w farmingu zrobione, mi się tak wydaje, może tam, nie wiem, z pół godziny, ja sobie poza odcinkiem zrobiłem, no to wy widzicie, jak to się rozwija farma. Bo jakbym sobie poza odcinkiem robił, to wam mówię, ja bym miał połowę już tych pól wykupione, maszyny najlepsze, ale jak to tak wie, najlepsze nie, bo to za pieniądze się kupuje, to nie. Ale miałbym te, które są dostępne za pieniądze farmingu. Za te farmingowe pieniądze, a nie za nasze normalne. Dobra, lecimy sprzedać. Co ja tu w ogóle robiłem? Tu widzę, że... A nie, tu słoma jest. No to sobie słomę jeszcze pozbieramy.
Tam nawet już nie patrzyłem na ten kalendarz mój, na ten harmonogram mój. Wiecie czemu? Bo tam nawet... Bo jak zakończyło mi się nagrywanie, to mi się za bardzo nie chciało już tam nagrywać znowu tego RTK. Bo wiecie. Farminga sobie nagram. I tak ostatnio były te dwa ostatnie odcinki to były te za RTK, to teraz sobie farming leci. Były 2 miesiące przerwy, widzowie, więc się trochę za tym stęskniłem, za tym nagrywaniem. Czekajcie, może cena staniała. No, teraz na Harbor. A Harbor to jest ten. Ojeny. To jest tutaj, to jest port. Tak, dobra. Dobra, lecimy. Mogę ten szybszy ciągnik wziąć, ten biały. Lamborghini chyba. Tak, Lamborghini. Ten to jakiś tam jest mniejszy, ale też on ładnie ciągnie tę przyczepę. Chwilę i będziemy. Więc mówię wam. Trochę nagrywania nie było, więc się stęskniłem trochę za tym starym, dobrym gameplayem. No i 29 maja minęło pół roku, odkąd mój kanał zaczął istnieć. Ten tutaj. Około, tak 1 czerwca, 29 maja, 30 maja. Około, coś koło tego. O, wtedy minęło około pół roku. Tak? No tak. Pół roku minęło. Więc już trochę z wami tu jestem. I jeżeli będzie jakaś przerwa, no to sobie nie myślę, że ja z YouTube'em kończę. Jeżeli będzie przerwa, to teraz będę chciał pisać na społeczności. Jeżeli planuję jakąś dłuższą przerwę. Bo tak ja, jeżeli będę chciał działalność zakończyć kiedyś tam, no to na pewno coś tam wam powiem. Czy to na filmie, czy po prostu posta wam rzucę na społeczności. No dobra. Czekajcie. Tam puściutko, puściutko. 85 tysięcy prawie. 84,5 tysiąca mamy. Dobra, przyczepę sobie gdzieś tu odstawię. Niech tu nawet stoi. Dobra, a ja jadę ten słomę robić tutaj. Dobra. I jeszcze takie tam... Ja już mówiłem w tym moim nienagranym odcinku, którego <laughs> chciałem nagrać. Jak mi wywaliło, to mówiłem wam już tam, żeby... A teraz wam powiem, że po prostu wiecie. Jeżeli znacie jakiś spoko program, w którym nagra się praktycznie każdą grę na telefonie, no to napiszcie mi w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. Dodam was tam w kolejnym odcinku, czy coś takiego, w opisie.
I ogólnie będzie tam około przez tydzień w opisie na kanale. Więc taka osoba będzie wynagrodzona. I mówię wam, jeżeli znacie taki program, aplikację, bo ja nagrywam tym podstawowym. Nagrywanie ekranu. Oj, tu coś wyskoczyło, zamażemy to. Dobra. A my lecimy dalej. To, co przed chwilą mi wyskoczyło, to będzie chyba pierwszy raz, jak coś zamazuję. <laughs> Bo tak ja montażu za bardzo nie używam. No praktycznie nie montuję. Jedyne co tam to wiecie, w YouTubie opis tam daję i nazwę filmu. A tak ja za bardzo nic tam nie montuję, wiecie. Bo to nie jest żadne ani Funny Moments, ani wiecie, tam dokument czy coś takiego, tylko to jest po prostu gameplay. Gameplay. Dobra. Ten odcinek nie będzie za bardzo długi, więc wiecie. To jest, mi się bardziej wydaje, że taki informacyjny. Chyba stworzę taką ala playlistę w zakładce playlisty, że będą gameplaye, myślnik, informacje. To będzie zwykły gameplay, ale po prostu wiecie, będzie tam jakieś info. Tutaj cofniemy, bo tu chyba przyczepę miałem postawioną. Dlatego tak sobie boczkiem przyjechałem. Dobra. No bo ja nagrywam nagrywaniem ekranu. Nagrywałem tam jakąś aplikację, ale ona tam praktycznie nic nie potrafiła nagrać. Nie wiem, czy ja mam telefon po prostu taki, że nie mogę za bardzo nagrywać takich tam, wiecie, tych większych produkcji. Czy po prostu te produkcje nie pozwalają na to. Albo programy. Bardziej mi się spodziewa, że programy, bo wiecie. Co tam producent gry miałby do tego, jeżeli ktoś by chciał gameplaya nagrać z jego gry. To jest mi się chyba wydaje, że bardziej takie promocja dla niego. Dla tej gierki. Bo widzą, może się gierkę spodobać i też mogą zainstalować. Więc mi się wydaje, że z tymi programami coś jest. Ale dobra, już tu kończę słomę. Oj, tak brzydko skoszę, ale dobra. Dobra, już 9 minut odcinka, więc tam mówię wam, długi nie będzie. Jeszcze tam to pole może tam sprasujemy.
Dobra, lecimy. Trochę tych... Trochę będzie tych belek. Ojej, zapomniałem, jak to się nazywało. Nie baloty, bo baloty to są okrągłe i większe. To się jakoś inaczej, to się... Snopki. O, snopki. Trochę tych snopków będzie. Nawet dobrze, tam nie muszę wszystkiego od razu krowom dawać. Mogę sobie, wiecie, na przyczepę naładować i przyczepę gdzieś tam, wiecie, postawić. I kolejny snopek. I lecimy powoli. A tak poza tym wam mówię, no ta przerwa nie była przeze mnie. Ja trochę żałuję, że wam na społeczności napisałem, bo to tak wiecie, a tam za 2 dni wrzucę odcinek, a tam wiecie, tak przedłużałem to cały czas i nie rzuciłem. A chcę, żebyście coś tam mieli od czasu do czasu. I od razu mówię, że codziennie nie dam rady robić odcinku, bo po prostu to jest około pół godzinki roboty. Wrzucić to ble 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 i tak bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Odcinek też nie może 5 minut trwać, więc wiecie. Chociaż o 20 minut, żeby było. To jest już jakiś tam mniej więcej gameplay. Bo 8 minut to jest, wiecie, tam intro, <laughs> a nie gameplay. A chcę, wiecie, żeby dłuższe te odcinki były. Oglądalność i te sprawy. Nie no, żartuję, wiecie, żebyście mieli co po prostu oglądać. Bo co z tego, że ja rzucę tam 2 odcinki po 5 minut? Mi się wydaje, że lepiej jest taki dłuższy. To takie, wiecie, to malutkie odcinki, to tam wiecie. Mi się wydaje, że tam osoba patrzy i mówi, a tam ten... Ta osoba to tam pewnie takie tam byle co nagrała. Dlatego sobie, wiecie, dłuższe odcinki. Byle co, wiecie, o co mi chodzi, bo krótkie odcinki to tak się, wiecie, i mi się dziwnie ogląda takie króciutkie. Jak kogoś tam gameplay oglądam. A takie tam dwudziestki to już są nawet spoko. No ale co, lecimy dalej.
Jeszcze paseczek i mamy snopki porobione. No i dobra, w tym miejscu chciałbym ten odcinek zakończyć. 13 minut nawet spoko. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Oby nie za 2 miesiące. No ale co? Na razie tyle. Do zobaczenia. Pa, pa. I narka.